S Q D Alliance. Wiele usług, jeden partner.
Oraz ochroną zdrowia pracowników. A dzisiejszy temat, który poruszymy, dotyczyć będzie szkoleń z pierwszej pomocy, a dokładnie tego, czemu powinniśmy się przyjrzeć przy organizacji tychże szkoleń, tak aby faktycznie wpływały one na bezpieczeństwo i zaangażowanie naszych pracowników. A do omówienia tego tematu zaprosiłam gościa specjalnego, Łukasza Tomiło. Łukasz jest ratownikiem medycznym z wieloletnim doświadczeniem, jest także instruktorem kursów pierwszej pomocy oraz ratownictwa medycznego. W jego szkoleniach do tej pory wzięło udział już kilka tysięcy osób.
Witam Państwa serdecznie w imieniu firmy, w imieniu, w imieniu swoim. Tak jak było powiedziane, ja mam na imię Łukasz, jestem ratownikiem medycznym i chcę dzisiaj z Państwem e, omówić pewne aspekty związane z zasadami e, udzielania pierwszej pomocy, a generalnie związane z organizacją e, tego typu przedsięwzięć, szkoleń, że na co warto zwracać uwagę przy organizacji, przy organizacji e, właśnie szkoleń. Często, proszę Państwa, kiedy spotykam się z osobami decyzyjnymi na zakładach pracy i rozmawiamy na temat szeroko rozumianego bezpieczeństwa, to kiedy rozmawiamy na przykład na pod kątem organizacji szkoleń z P P O S H, ja słyszę tak, Panie Łukaszu, takie szkolenia róbmy, ludzie muszą wiedzieć, jak się zachować, kiedy dojdzie do pożaru, tak samo kiedy mówimy o zagrożeniach choćby nawet terrorystycznych, tak samo słyszę, tak Panie Łukaszu, takie szkolenia róbmy. Natomiast wielokrotnie, kiedy mówimy o pierwszej pomocy, tutaj generalnie odbijam się od ściany w wielu przypadkach, bo ja bardzo często słyszę, my takich szkoleń nie potrzebujemy, Panie Łukaszu, my mamy fantastycznie wyszkolonych ludzi, my poświęcamy im co trzy lata, przyjeżdża jakaś firma z zewnątrz, poświęca nam dwie, trzy, cztery godziny i my mamy fantastycznie ludzi wyszkolonych. Proszę Państwa, w trzy cztery godziny dla grupy czterdziestoosobowej to ja osobiście mogę zrobić fajną reklamę szkoleń z pierwszej pomocy. A dlaczego tak, tak się dzieje, że pomimo wielu szkoleń, które odbywają się na zakładach pracy, ludzie z reguły nie potrafią odnaleźć się w takich sytuacjach, nie potrafią udzielać pierwszej pomocy. Proszę Państwa, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że staramy się z reguły z takich szkoleń zrobić natłok informacji. I ja zawsze to mówię, zwracam się zawsze do moich klientów, czego oczekujesz od tego szkolenia?
E, Czy oczekujesz tylko i wyłącznie dokumentu, który potwierdza, że masz pracowników przeszkolonych, czy oczekujesz, że twój pracownik po danym szkoleniu będzie wiedział, jak ma postępować w chwili zagrożenia życia czy zdrowia ludzkiego? Bo problem pojawia się w tym, że wielokrotnie, ja to już nie ukrywam, szkolenia z pierwszej pomocy są prowadzone przez osoby niekompetentne, przez osoby bez żadnego doświadczenia zawodowego, przez osoby, które nie powinny tego typu zajęć choćby nawet prowadzić dla naszego bezpieczeństwa. Inną kwestią, o której bardzo często mówię i staram się ludziom z reguły wytłumaczyć na moich spotkaniach, na moich szkoleniach, to proszę Państwa jest przedstawienie, jak system ratownictwa działa. Bo często pomimo dobrego szkolenia, jeżeli my zrobimy dobrą teorię, zrobimy dobrą praktykę, to ludzie tracą zimną krew w chwili, kiedy wzywają załogi ratownictwa medycznego. Dlaczego tak się dzieje? Bo mało kto, proszę Państwa, tłumaczy, jak ten system wygląda od środka. Tutaj warto by było zwrócić na to uwagę, żeby osoba, która ma prowadzić dla Waszych pracowników tego typu szkolenie, żeby zwróciła uwagę na to, żeby wytłumaczyć, jak ten system działa. A generalnie z reguły prowadzący zatrzymuje się właśnie na tym slajdzie, który Państwo widzicie, i wymaga od osoby słuchacza, wymaga, żeby słuchacz jeszcze zapamiętał, co ma powiedzieć dyspozytorowi medycznemu. Trzeba zacząć od tego, że ten slajd w ogóle nie jest na kurs pierwszej pomocy. Ten slajd jest dla dyspozytorów medycznych. Rolą prowadzącego to jest wytłumaczyć, dlaczego ten system tak działa i co tutaj jest ważne, żeby ludziom wytłumaczyć, żeby się nie denerwowali, kiedy dyspozytor zadaje szereg pytań, bo trzeba tu ludziom także wytłumaczyć, że ta karetka w ciągu kilkunastu sekund wyjeżdża. Na co zwracam także uwagę podczas, proszę Państwa, szkoleń, to na to, żeby ludzi uświadomić, od czego jest system ratownictwa medycznego, kiedy powinni z niego korzystać, gdzie powinni się sami udać, jeżeli nie ma stanu zagrożenia życia, a jest to i wyłącznie stan zdrowia. I tu, proszę Państwa, wielokrotnie o tym nie powie Jan Kowalski, który zrobił sobie kurs fantastyczny, ma milion e, jakichś zaświadczeń w skórzanej okładce, on tego nie będzie w stanie wytłumaczyć kursantowi dokładnie, bo on w tym środowisku nie siedzi. Dlatego tutaj, proszę Państwa, jeżeli mówimy o, o doborze osób prowadzących, to kwestią nie jest to, że instruktor przyjeżdża ubrany czy w kolor fluo ze stetoskopem na szyi i proponuje Państwu najniższą cenę, bo to nie będzie później miało żadnego większego przełożenia na jego w tym momencie postępowanie. Proszę Państwa, jak organizować praktyczne szkolenie, spotkanie, jak organizować takie spotkania? Proszę Państwa, Tutaj z reguły, kiedy spotykam się z osobami decyzyjnymi, osoby decyzyjne mi mówią: Panie Łukaszu, mamy pięćdziesiąt osób do przeszkolenia, zróbmy to na raz e, w trzy godziny i zróbmy to, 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 to i jeszcze ogarnijmy temat inny. Proszę Państwa, nie da się zorganizować dobrego szkolenia, jeżeli mamy nadmiar tematów i mamy niestety nadmiar w tym momencie osób. Ja jasno to określam, że u mnie na jednego instruktora przypada maksymalnie dziesięć do dwunastu słuchaczy. I w tym momencie, jeżeli firma, która ma dla Was prowadzić tego typu zajęcia, stara się trzymać mniej więcej tych widełek, to możemy powiedzieć, że każdy w tym momencie z naszych słuchaczy ma możliwość dokładnie przećwiczenia pewnych elementów związanych z zasadami udzielania pierwszej pomocy. Ja osobiście nigdy nie zgadzam się na coś takiego, aby było narzucone, że na jednego instruktora będzie przypadało na przykład dwudziestu kursantów, bo jest to, proszę Państwa, realnie niemożliwe, żeby takie szkolenie w tym momencie przyniosło nam efekt. Inną kwestią to jest, proszę Państwa, ilość sprzętu szkoleniowego. I tu się bardzo często pojawia problem, bo z reguły zdarza się tak, że na szkolenie, choćby nawet dla dwunastu osób, przyjeżdża instruktor z jednym fantomem. Kiedy zakończy temat resuscytacji krążeniowo-oddechowej, rzuca fantoma i mówi: kto z Państwa chce? Zapraszam, kto z Państwa chce, pan, pan chce, a pan nie chce, a pani chce, a to zapraszam. Pani uciśnie dwadzieścia razy i mówi, to jest ciężko. Proszę Państwa, na grupę dwunastoosobową powinno być tak, że przypada przynajmniej sześć fantomów. Czyli każda para, minimum para, pracuje na jednym fantomie w ograniczonym w tym momencie czasie. Bo to, że my przyjedziemy z jednym fantomem i zrobimy tego typu przedstawienie, to nie będzie przynosiło żadnego efektu. Bo choćby nawet w dniu dzisiejszym byłem u mojego klienta tylko na dwie godziny i rozmawialiśmy o stanach internistycznych. Nie mówiliśmy o niczym innym, mówiliśmy o omdleniach, o padaczkach, o odwodnieniach, mówiliśmy o zadławieniach i to było, proszę Państwa, wszystko. I w tym momencie wiem, że ci słuchacze, którzy dzisiaj uczestniczyli w moim spotkaniu, im ta wiedza zostanie w głowach, bo ani się nie gonię, ani nie spieszę się z tematami, tylko mogę im dokładnie wytłumaczyć i odpowiedzieć na każde pytanie. Dlatego ja nie jestem osobiście za tym, żeby szkolenia urazowe robić jałowe, ale też nie jestem za tym, że jeżeli chcemy coś zorganizować, to żeby te szkolenia były na zasadzie medycyny pola walki, bo to nie jest ta grupa docelowa, żebyśmy mieli coś takiego u nich wykonywać. I tutaj, jeżeli chodzi o organizację szkoleń, to takim przykładem, szanowni Państwo, jaki mogę Wam pokazać, to pokazać Wam dwa zdjęcia. I teraz, jeżeli chcemy zorganizować dobre szkolenie urazowe, to trzeba się nad tym zastanowić, czy po pierwsze jest sens robienia szkolenia urazowego dla moich pracowników. Jeżeli tak, to co ja mam w apteczce, co możemy wykorzystać na przykład do ciężkich amputacji, jeżeli jest takie zagrożenie. Jeżeli tego nie ma, to warto by było przed szkoleniem taką apteczkę w odpowiedni sposób przygotować. Bo nie ma sensu, żebym ja przyjechał do klienta, pokazywał kursantom zaawansowane środki opatrunkowe, na przykład opatrunki izra- izraelskie czy celoksy, jeżeli pracownik w rzeczywistości tego na swoich apteczkach nie będzie miał. Czy w ogóle jest obowiązek szkolenia z pierwszej pomocy? No proszę Państwa, takiego obowiązku prawnego nie ma. Że jest narzucone, że musimy przerobić pracowników w ciągu dwóch lat, odświeżyć im zaświadczenia czy certyfikacje, chyba że te szkolenia, proszę Państwa, to są szkolenia certyfikowane przez tak zwane A H A czy E R C, tam jak najbardziej tak, oni mają datę ważności, tak to nazwę certyfikatu, natomiast prawnie w naszym kraju nie ma jasno powiedziane, że co dwa lata ma być przeszkolony. Tu się zaleca, żeby co dwa lata odbyło się takie szkolenie, choćby nawet przypominające, bo wiedza, której się nie praktykuje, jest wiedzą ulotną. Więc tutaj, jeżeli mówimy pod kątem znowu prawnym, nie ma takiego obowiązku, żeby pracownik był systematycznie co roku, co dwa lata na tym szkoleniu. To jest tylko i wyłącznie, szanowni Państwo, zalecenie jako dla Was, dla osób organizujących tego typu spotkania, szkolenia na zakładach pracy.
S Q D Alliance. Wiele usług, jeden partner.
Zdrowie i bezpieczeństwo w Twojej firmie. Sprawdź, w czym możemy Ci pomóc. Ochrona środowiska, bezpieczeństwo pracy, zdrowie w organizacji, Systemy zarządzania, E S G, kompetencje miękkie. Poznaj naszą ofertę szkoleń w obszarze Safe and Healthy. Bezpieczeństwo pracy. Kultura bezpieczeństwa. Ergonomia. Zdrowie psychiczne. Zdrowie fizyczne.
Systemy zarządzania. Ochrona środowiska. Wdrażamy nowe technologie w szkolenia. Aplikacje V R, platforma szkoleniowa, e-learning.